Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Paweł z kanału CryptoLifestyle Polska. Trochę mnie nie było, bo byłem w Bangkoku, później chorowałem, straciłem głos, ale już wracam powoli do nagrywania i wracam od razu z promocją od giełdy Bitunix, która dzięki naszemu porozumieniu zrobiła taką specjalną promocję, która trwa do 3 lipca, z której naprawdę warto skorzystać, bo za samo zdeponowanie środków, na przykład jeśli zdeponujemy 1000 USDT, które możemy od razu wypłacić, dostaniemy 200 USDT i to jest trading bonus, który możemy użyć do tradowania i w ten sposób zarobić. Pokażę Wam, jak ja to zrobiłem, jak ja to wykorzystuję, pokażę Wam troszkę, czego używam do tradingu, czyli jak w ogóle użyć tego bonusu. Jeśli interesuje Was ten temat, to zachęcam do oglądania całego materiału, a teraz już zaczynamy. Dobra, zanim zaczniemy, to pamiętajcie, że nic, co usłyszycie w tym materiale wideo, nie jest poradą finansową, ja nie jestem doradcą finansowym, także zanim cokolwiek zrobicie, sprawdźcie sobie wszystko sami, zróbcie swój własny research po to, żeby zrozumieć wszystko, jak działa. Pamiętajcie, że krypto jest ryzykowne, trading jest ryzykowny i zawsze warto gdzieś sobie dzielić środki na różne giełdy, różne projekty po to, żeby zdywersyfikować nasze ryzyko. Dobra, więc <clears throat> zaczniemy może od tego, że opiszę Wam, jak to działa. No oczywiście musicie skorzystać z mojego linka, bo jest to specjalna promocja w porozumieniu z moim kanałem. Także ten link znajdziecie tutaj. Link do tej zakładki z bonusem, żeby sobie poczytać o warunkach, również znajdziecie w opisie tego filmu. Do tego dodam jeszcze parę przydatnych linków do indykatorów, które używam, o których zaraz w skrócie powiem. Więc tak naprawdę pierwsza rzecz to zrozumienie, jak działa ten bonus. Bardzo ważne jest to, że bonus będzie kalkulowany na podstawie pierwszego depozytu i tylko może być raz zdobyty. Także najlepiej zdeponować sobie ten 1000 dolarów, bo to od razu możemy wypłacić. To nie jest w żaden sposób zamrożone. Jedyne, co stracimy, to jakieś opłaty za wypłatę, które jeśli użyjemy sieci Binance Smart Chain albo nie wiem, Arbitrum, czy jakiekolwiek tam są dostępne, chyba Polygon też jest Solana, które mają po prostu niskie opłaty za wypłatę, to stracimy tam może jakiegoś dolara, a zyskamy bardzo fajny bonus, który możemy użyć do tradingu i sobie tutaj mieć po prostu środki bez ryzyka, które możemy użyć i to, co wygramy, jest nasze, a nawet więcej, bo ten bonus tam będzie się wyczerpywał, więc nawet możemy dostać więcej, niż wygramy na bazie tego bonusu, tak? Zależnie od tego, jaki wolumen tradingowy zrobimy. Druga możliwość, żeby zdobyć bonus, i tu mamy aż do 500 dolarów bonusu, również to jest trading bonus, który możemy użyć do tradingu na futures, to jest po prostu trading, tak? I teraz tutaj te wolumeny, które należy uzyskać, mogą wydawać się ogromne, natomiast tak naprawdę, jeśli gramy na dźwigni, na przykład, no tak dla prostego rachunku to policzmy, że będziemy grali na dźwigni 100, chociaż tego nie zalecam, bo bardzo łatwo zlikwidować pozycję, tak? Jest wtedy bardzo nisko ta likwidacja i jeśli pójdzie nie w naszą stronę, rynek jest w tej chwili niestabilny, to możemy bardzo łatwo stracić środki. No ale załóżmy, że wchodzimy za 100 dolarów na dźwigni 100, no to tak naprawdę gramy 10 tysięcy dolarów, robimy pozycję na 10 tysięcy dolarów, bo razy 100, tak? Więc parę takich pozycji zrobimy i mamy już te 50 tysięcy, więc możemy uzyskać ten bonus dodatkowy. Tutaj można sobie poczytać jeszcze o tym bonusie. Bardzo ważne jest właśnie, że aktywacja tego bonusu jest w ciągu 7 dni. Później mamy 7 dni na użycie tego bonusu. Jeśli tego nie zrobimy, no to stracimy ten bonus, tak? Więc to jest ważne. Prawdopodobnie nie będzie tutaj potrzebna weryfikacja KYC, bo na tej giełdzie możemy tradować bez KYC, ale nie jestem do tego pewien, bo ja dostałem bonus trochę w inny sposób, więc ja nie mam KYC zrobionego, normalnie sobie traduję, wypłacam, także nie jest to problem na tej giełdzie zazwyczaj. Możemy maksymalnie użyć dźwigni 125, no to trzeba sobie poczytać troszkę o tym, jak działa ten bonus. Są jakieś regiony wyłączone, ale tak naprawdę nie jest to skomplikowane. Może teraz przejdźmy do strony głównej giełdy. Ja nawet tu się nie będę logował, bo chcę tylko z grubsza opisać, jak działa giełda, co możemy robić, gdzie tak naprawdę po zdobyciu tego bonusu pójść, żeby wykorzystać ten bonus, tak? Więc krótko o giełdzie. No, giełda Bitunix w tej chwili ma bardzo dobre wolumeny, jest jedną z top giełd na rynku, jeśli chodzi o handel na futures, więc warto ją do tego używać. Ja podczas mojego tradingu nie miałem większych problemów. Tu Wam pokażę może na początek moje wyniki, które wygenerowałem właśnie używając bonusu, tak? Tutaj zobaczycie różne procenty. Tutaj gram na dźwigni 20 do 30, tak? 31, tu widzicie dużo pozycji 31, no tutaj miałem 10%, 7%, 11%, 47% aż 100 dolarów. Tutaj udało mi się ugrać na tej pozycji. Grałem na crossie, więc dodawałem sobie jakby do tej pozycji, jeśli nie szła w moją stronę, uśredniając, bo grając na crossie tak naprawdę całe nasze konto jest zabezpieczeniem pozycji. Tylko musimy sobie zostawić trochę właśnie środków na to zabezpieczenie, więc jak teraz przejdziemy do futures, a może jeszcze zanim tam przejdziemy, to jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że mamy tutaj również takie coś jak Task Center i to jedno nie wyklucza drugiego, tak? Możemy również skorzystać z tych promocji i zyskać nawet do 100 tysięcy dolarów, jeśli wygenerujemy odpowiednie wolumeny. Dostajemy tutaj też dodatkowe środki za pierwszą otwartą pozycję. Możemy tam Mystery Box dostać za pierwszy depozyt itp. Itd. Więc też dodatkowo jeszcze mamy możliwość zdobycia nawet większej ilości większej ilości bonusu. Więc wchodzimy w kontrakty terminowe. Giełda jest w języku polskim. Może nie jest to idealne tłumaczenie, natomiast dosyć to się sprawdza, tak, więc można sobie zmienić na język polski. I jak zobaczycie, tutaj dla przykładu włączyłem Bitcoina, ale oczywiście możemy tradować na wielu różnych aktywach, tak, kryptowalutowych. Dla przykładu ja tutaj wszedłem na Bitcoina, teraz akurat mieliśmy wzrosty, spadek, wzrosty, no spadliśmy nawet tutaj do 98 tysięcy, ale odbiliśmy już do 105 tysięcy. Być może niedługo będzie opcja na otwieranie shortów. Co ja używam? Pierwsza rzecz, to zmieniam sobie ze standardowych świeczek na Heikin Ashi. Zobaczcie, jak te standardowe świece wyglądają. Są takie bardzo niepewne, tak? Tutaj tak naprawdę ciężko utrzymać pozycję, bo no tutaj już na przykład patrzymy, o dobra, spadnie, nie? I te świece nie pokazują tak dobrze trendu. Więc jak zmienimy na Heikin Ashi, to zobaczcie, że od razu to wygląda lepiej, tak? Druga rzecz, której używam po to, żeby właśnie sobie wejść w pozycję, decydować, kiedy wchodzę, to są bandy Bollingera. Tutaj na tym przykładzie, na przykład tutaj by było wejście na shorta. Widzimy, że nie przebiło znacznie tej bandy, tu była taka akumulacja. Cena, znaczy spadło nam, odeszło nam od tej bandy i tutaj można było sobie wejść w pozycję na shorta. Jak odbiło od tej bandy, no to tutaj można było tą pozycję zamknąć. Jeśli chodzi na przykład o przykład pozycji na longa, to również tutaj przebiło nam tą bandę, ale wróciło. Jesteśmy w tej chwili na 15-minutowym wykresie, może sobie dajmy na piątkę. Chociaż no ja używam do takiego day trading, czyli takiego tradingu, gdzie staram się zamknąć pozycję w ciągu jednego dnia, raczej nie zostawiać jej na noc, chociaż zdarzają się takie oczywiście sytuacje. Powiedzmy takie krótkoterminowe zagrania, to używam jedynki, trójki, piątki, piętnastki, czasami na godzinówkę sobie zobaczę, żeby zobaczyć, jaki tak naprawdę jest trend. Więc tutaj no mniej już to widać na 15, było to ładniej widać. Tu jedna świeczka to jest 5 minut, no ale tak samo odbija nam od bandy. Tutaj powiedzmy zahacza o bandę, odbija dalej, no teoretycznie moglibyśmy już tutaj zakończyć taką pozycję. Więc to są te dwie rzeczy, których używam na wykresie tutaj z Bitunixa. Natomiast tak naprawdę jedną z głównych rzeczy, które używam, tylko dajcie mi teraz tutaj wrócić z powrotem do TradingView, to są wskaźniki na TradingView. Ok, tu mamy. I Ja używam darmowej wersji TradingView. Teraz mamy akurat 5-minutowy wykres, czyli jedna świeczka to jest 5 minut. No i zobaczmy tutaj na przykład, kiedy nam pokazuje się wejście. Pierwsza rzecz, no to mamy tutaj tą strzałeczkę, która nam pokazuje potencjalne wejście, ale jeszcze wcześniej tutaj na dolnym w tym indykatorze pojawia nam się taka zielona kropka. Im bliżej ona jest tych dwóch zielonych linii, tym lepiej. I zobaczcie, tu też mamy włączone Heikin Ashi. Patrzcie, jakie piękne wejście. Praktycznie tutaj jak zaczynały pojawiać czerwone świece, no to już można było wychodzić z tej pozycji, jeśli byśmy ją tutaj gdzieś w tym obszarze otworzyli. I mamy piękną pozycję. Tutaj też nam pokazała się czerwona kreska, co już i tutaj, co już zwiastowało potencjalną zmianę trendu na trend spadkowy. I tutaj zobaczcie, pojawił się krzyżyk czerwony, który też mógł być znakiem dla nas, żeby zamykać tą pozycję, myśmy tu otworzyli na longa. No i tutaj już mamy piękny spadek. I znowu pojawia nam się zielona kreseczka, zielone kółeczko, boże, przepraszam, i znowu potencjalne wejście na longa. Tu jeszcze dodatkowym potwierdzeniem jest te kółeczko zielone, które pojawia się tutaj, że otworzyliśmy dobrą pozycję, albo no, tak naprawdę mogliśmy ją dopiero tutaj otworzyć, tak? Mając te trzy potwierdzenia. Żeby sobie te indykatory włączyć, to musimy wejść tutaj w indykatory, znaleźć Market Cipher. Ja dam linki do tego też pod tym filmem, żebyście mogli sobie łatwo to znaleźć. No mi to bardzo pomaga w tradingu od wielu lat, więc również polecam tego używać. Dzięki temu właśnie udało mi się wygenerować wyniki, które wam już wcześniej pokazałem. Jeśli wrócimy sobie jeszcze tutaj do strony głównej, bo nie będę już tłumaczył zasad tradingu, być może zrobię to na jakimś innym filmie. Po prostu mamy tutaj też tak naprawdę Akademię Bitunixa, gdzie możemy poduczyć się trochę tradingu. W innych filmach też chyba gdzieś to tłumaczyłem. Być może kiedyś zrobię osobny film na ten temat, właśnie jak tutaj grać na giełdzie. Co możemy jeszcze tutaj zrobić? Mamy dział finanse, gdzie możemy sobie, jeśli mamy jakieś wolne środki, które po prostu leżą nam po prostu tutaj na giełdzie, możemy sobie wejść w taki jakby tutaj elastyczny tryb earning i za to, że tylko te środki tutaj leżą, chyba że sobie tutaj zamrozimy na jakieś ileś dni, dostaniemy tam jakiś, to jest roczny procent, nie jest dzienny, tak? Więc to nie są jakieś miliony, nie są to jakieś nie wiadomo jakie wysokie profity, natomiast zawsze coś dostaniemy za to, tylko że nasze krypto leży. Jeśli chcemy pójść w coś bardziej ryzykownego, związanego już z cenami na rynku, to mamy tutaj taki jakby rodzaj farmingu, gdzie powiedzmy za to, że damy tutaj płynność na daną parę, możemy zasubskrybować to na jakiś tam okres i tu już te wskaźniki mamy wyższe, tak? Tylko że no to wszystko zależy tutaj też od rynku, więc warto, zanim zaczniemy, to sobie troszkę nauczyć się, jak tradować. Natomiast no jest to powiedzmy jakiś taki łatwy sposób na również jakieś dochody pasywne. Tutaj nawet na USDT czy ETH mamy do 390%, to jest skali rocznej, tak? Czyli tu by wychodziło gdzieś około 1% dziennie. To jest jedna rzecz. Nie wiem, czy wspomniałem już, że mamy właśnie dodatkowe te promocje, to chyba wspominałem. Mamy też takie coś jak centrum misyjne. Oczywiście to tłumaczenie jest słabe, to właśnie tutaj możemy dostać dodatkowe bonusy. To się łączy, to się jedno drugiego nie wyklucza. Jest też nowa opcja, która powstała dosyć niedawno, Token Splash, gdzie możemy handlować na danym jakimś aktywie i dzielić się pulą nagród za sam trading. Było już tutaj parę takich akcji, które okazały się dosyć, tutaj średnio na przykład 4,4 tokena można było dostać za udział w tej akcji, tak? Także myślę, że giełda Bitunix jest giełdą, którą warto się zainteresować, która ma dobrą płynność, bardzo fajnie mi się tutaj tradowało, nie odczułem żadnych problemów, właśnie jeśli chodzi o płynność, o jakieś odchyły na rynku, więc wydaje mi się, że jest to dobra giełda, szczególnie właśnie do tradingu na futures, ale listują też ostatnio bardzo dużo ciekawych tokenów, także warto mieć tą giełdę po prostu jako jedną z giełd, których używacie. Ja używam zazwyczaj 5-6 giełd z tego względu, że no są różne promocje, różne bonusy i różne aktywa, zazwyczaj których nie znajdziecie na jednej giełdzie, więc warto korzystać z paru giełd. Tak samo też warto mieć rozdzielone środki na parę giełd, bo zawsze jest jakieś ryzyko. Jeśli mamy już środki na giełdzie, gdyby coś się stało z giełdą, oczywiście na co jest no jakaś niewielka szansa, no ale zawsze coś się może stać, to wtedy te środki tak naprawdę nie należą do nas, możemy je stracić, więc jeśli nie tradujemy, to warto sobie środki trzymać na portfelu. To wszystko, jeśli chodzi o ten materiał wideo. Dziękuję za uwagę. Widzimy się na kolejnych materiałach niedługo, bo już będę wracał, myślę, że tutaj do aktywniejszego nagrywania. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce.